I przechodzimy bezpośrednio do spodni, którymi jestem zachwycona. Zamówiłam taką sukienkę. Powiem Wam, że ten zestaw jest totalnie w moim stylu. Cześć dziewczyny, z tej strony Karolina, witam się z Wami z powrotem na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was nowy odcinek Fashion Talk z serii Przymierzamy i będzie to bardzo wyjątkowy odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy testować, czy warto kupować rzeczy z outletów, a dokładniej outletów takich jak Missguided, Pretty Little Thing, Boohoo, czy nawet Oh Polly, czyli outletów marek, które prawdopodobnie są Wam bardzo dobrze znane. Wszystkie te outlety, z których dzisiaj zamówiłam rzeczy, zostawiam Wam w opisie filmu, one się znajdują na Allegro i to są sklepy, w których ja już wielokrotnie licytowałam rzeczy, zawsze byłam z nich mega zadowolona, ale tym razem stwierdziłam, że zrobimy sobie takie duże zamówienie, pomierzymy te rzeczy i rzeczywiście sprawdzimy, czy wypadają tak samo dobrze, jakbyśmy kupowały je z oryginalnych stron, bo tutaj muszę dodać jedną rzecz. Rzeczy, słuchajcie, na tych aukcjach są czasami nawet pięciokrotnie tańsze, niż jakbyście normalnie kupowały je właśnie na tamtych stronach, bo są to rzeczy na przykład z kolekcji, które się nie wyprzedały, albo na przykład mają jakieś, wiecie, delikatne uszkodzenia. Także zobaczymy, testujemy, przede mną sterta ciuchów, więc zabieramy się za mierzenie. Zaczynamy. Zaczynamy od sukienki i jest to, słuchajcie, sukienka, którą udało mi się wyhaczyć. Sukienka jest marki Missguided, kosztowała trzydzieści cztery złote, więc powiem Wam ogólnie, że nigdy bym nie pomyślała, że taką sukienkę uda mi się zgarnąć za trzydzieści cztery złote. Musicie przyznać jedno, na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę całkiem nieźle. To jest sukienka, którą ja wzięłam w rozmiarze trzydzieści cztery. Nie mam zielonego pojęcia, czy się w nią zmieszczę i jak będzie leżała, więc przymierzamy i sprawdzamy. Sukienka przymierzona i powiem Wam jedno, jest to kiecka, która bardzo przypomina mi kieckę z Oh Polly, którą mam u siebie w szafie. Natomiast ta sukienka z Missguided jest trochę krótsza i ma delikatnie inny kolor. Powiem Wam jedno, jeżeli ta sukienka kosztowała tak mało, to ja jestem zdecydowanie na tak. Po pierwsze, rewelacyjnie leży. Zobaczcie na to, jak ona pięknie podkreśla biust. To jest kiecka, do której ja nie byłam w stanie założyć biustonosza, ale przez to, że ona tutaj ma takie, wiecie, delikatne poduszki, to ten biust bardzo ładnie wygląda. Powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczona tą sukienką i przede wszystkim tym, że udało mi się wyhaczyć ją w tak dobrej cenie. Czuję taką, wiecie, satysfakcję. Dalej udało mi się złapać takie spodnie z Pretty Little Thing, które były w rozmiarze trzydzieści cztery i to są spodnie, które wyglądają, jakby były zrobione ze sztucznej skóry. Bardzo podobało mi się, że były brązowe. Ostatnio mam, słuchajcie, fazę na brązowe rzeczy. I do tych właśnie spodni postanowiłam, że przymierzymy sobie top. I top też jest z Pretty Little Thing, oczywiście też z outletu akurat tego Diamonds Clothes. I to jest akurat, słuchajcie, top, który wzięłam chyba w rozmiarze M, ale bardzo mi się podobało, że on ma takie przeszycia, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie ze sobą leżało. Zacznę od topu. Słuchajcie, top według mnie, nie wiem czemu, ale ma jakiś dziwny krój. Czy Wy też to widzicie, że jakby to powinno być pod biustem, a nie nad biustem? Ogólnie jeśli chodzi o jakość, to uważam, że jakość topu jest bardzo dobra. O dziwo, bo czasami Pretty Little Thing wcale nie ma dobrej jakości.
Ale ten krój sprawia, że coś, mam wrażenie, tutaj jest nie tak, więc top, słuchajcie, zostawiamy i przechodzimy bezpośrednio do spodni, którymi jestem zachwycona. Spodnie leżą rewelacyjnie, przez to, że dają taki efekt właśnie pogniecionej skóry, to wygląda mega ciekawie i według mnie może super wyglądać nawet, słuchajcie, do jakichś sneakersów, adidasów i do zwykłego crop topu. Spodnie tak samo są bardzo dobrze skrojone, ja Wam pokażę z tyłu. Może są trochę na mnie tutaj za luźne, ale mi się właśnie podoba, że one tak wyglądają, także nie mam z tym problemu i zobaczcie, praktycznie w ogóle nie są na mnie za luźne w talii, co jest dla mnie bardzo ważne, bo większość spodni jednak niestety w talii mi odstaje. Także te spodnie z Pretty Little Thing, naprawdę powiem Wam, że mega się cieszę, że udało mi się je wyhaczyć, bo mają przepiękny kolor i już teraz widzę je w bardzo dużej ilości stylizacji, także jestem totalnie na tak. Dalej zamówiłam taką marynarkę i od razu tutaj chcę powiedzieć, że nie mam zielonego pojęcia, co to jest za firma, dlatego że akurat w tej marynarce metka jest, jak widzicie, wycięta całkowicie. No ale dobra, to jest marynarka, którą chciałam nosić jako sukienkę, także zobaczymy. Od razu chcę powiedzieć, że jakość tutaj jest taka średnia, bo to jest niestety w stu procentach poliester, ale czasami jednak z tymi rzeczami jest tak, że jak je się założy, to one dobrze wyglądają, więc przymierzamy. No dobra, muszę się Wam przyznać, że na początku jak zobaczyłam tą marynarkę w paczce, która mi przyszła, to byłam taka, o matko, ona będzie tak źle leżała, jeszcze jest taka delikatnie chropowata przez ten właśnie sztuczny materiał, a teraz ją założyłam i tak patrzę w lustro i mam takie, ale ona ma fajny krój, serio, ale ona ma fajny krój. Zobaczcie, ten krój jest taki mocno oversize'owy, powiedziałabym mocno właśnie taki muskularny, przez to, że tu ma poduszki i według mnie ona, słuchajcie, leży bardzo dobrze. Nie wiem, co wy sądzicie, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, ale naprawdę teraz jak założyłam tą marynarkę, to muszę przyznać, że ona mi się podoba. Na aukcjach tak samo znalazłam spodnie i to były spodnie, które mega mi się spodobały na modelce z Pretty Little Thing. Powiem Wam, że miałam co do tych spodni spore nadzieje, ale jak one przyszły, to ten materiał jest taki, wiecie, bardzo cienki, bardzo sztuczny, niestety Pretty Little Thing czasami właśnie tak ma. Niektóre rzeczy od nich są naprawdę super, a niektóre są takie sobie. I powiem Wam, że boję się, że on będzie trochę prześwitywał, ale stwierdziłam, ryzykujemy i przymierzamy, więc przymierzę te spodnie, a do tego przymierzymy sobie takie oto body z Missguided, które wzięłam w rozmiarze trzydzieści cztery. I niestety sprawdziły się moje podejrzenia, bo zobaczcie, body naprawdę leży bardzo dobrze i ma przede wszystkim przepiękny kolor i uważam, że jak na swoją cenę było naprawdę bardzo, bardzo warte zakupu. Mogłam co prawda wziąć rozmiar jeszcze mniejszy, bo to body ma tendencję, wiecie, do bardzo dużej rozciągliwości, ale spodnie Totalnie jestem na nie. Zobaczcie, jak one brzydko się tu układają. Ten materiał jest taki, wiecie, bardzo, bardzo sztuczny i też mam wrażenie, że one niestety, ale trochę prześwitują, więc spodnie wypadają bardzo, ale to bardzo słabo, no ale to jest następna rzecz, że wiecie, czasami ciężko przewidzieć, coś może dobrze wyglądać właśnie na modelce, a potem jak te rzeczy przyjdą, wyglądają zupełnie inaczej, także wyskakujemy z tego i wskakujemy w nowe rzeczy. Eksperymentalnie zamówiłam taką sukienkę. Ta sukienka bardzo mi się spodobała, tak samo na zdjęciach i mówię, a, zamówię, zobaczymy, jak będzie leżała w rzeczywistości. To jest tak samo kiecka z Pretty Little Thing. Sukienka wydaje się całkiem okej, nawet, nawet podoba mi się to, jak ona tutaj, zobaczcie, podkreśla biust i że te miski są tutaj trzymane, także wcale to źle nie wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, dałabym jej takie pięć na dziesięć. Powiem Wam, że wzięłam ją na takiej zasadzie, że byłam przekonana, że będzie źle leżała, ale teraz jak tak na nią patrzę, ona wcale jakoś tragicznie nie wygląda. Nawet powiedziałabym, że można na nią założyć kurtkę jeansową i jakoś tam, wiecie, fajnie ją ograć, albo jakąś kurtkę właśnie taką typową moto. Także jest to sukienka, wobec której nie miałam w ogóle tak naprawdę nadziei, że może chociaż w jednym procencie wyglądać dobrze, a teraz stwierdzam, że wygląda całkiem, całkiem nieźle i nawet te miski tworzą tutaj taką, wiecie, ciekawą formę, nie wygląda to wcale aż tak źle. Przedostatnia rzecz, czyli taka oto dzianinowa sukienka i to jest, słuchajcie, sukienka, która była w bardzo tak samo dobrej cenie. Nie miałam co do niej nie wiadomo jak wygórowanych, wiecie, oczekiwań, ale wypada całkiem nieźle. Jakość jest taka sobie, to jest kiecka z Missguided i powiem Wam, że i tak czy tak w tej cenie uważam, że jest ok. Nie chcę tutaj narzekać. Większość z tych rzeczy jest naprawdę w bardzo, bardzo przystępnych kwotach, w związku z tym nie można tutaj, wiecie, oczekiwać nie wiadomo jakiej jakości, ale zobaczcie. Zwykła sukienka t-shirtowa, na którą założycie kurtkę i jesteście gotowe do wyjścia, nawet słuchajcie, jakieś adidasy, albo można ją przełamać tak samo fajnymi, takimi ciężkimi traperami. Przechodzimy w takim razie dalej i tym razem będziemy się brali za zestaw, który w sumie chyba był najdroższą y, opcją z tych wszystkich rzeczy, które dzisiaj Wam pokazałam. Spodnie są z Zary, tak samo outletowe. Spodnie kosztowały sześćdziesiąt kilka złotych i są to, zobaczcie, spodnie z wysokim stanem, które mają taką fajnie surowo ściętą nogawkę, także zobaczymy, jak będą leżały. Ja mam je w rozmiarze trzydzieści cztery i do tego będziemy mierzyć taki oto top, taką właściwie bokserkę w brązowym kolorze, która mi się, słuchajcie, strasznie spodobała, więc mam do niej naprawdę bardzo duże nadzieje. Powiem Wam, że ten zestaw jest totalnie w moim stylu, zresztą jeżeli mnie oglądacie od dawna, to na pewno o tym wiecie. Ten top, on leży naprawdę bardzo dobrze i to, co mi się w nim podoba, to kolor i to, że tutaj jest wszędzie taki, wiecie, przyległy, bardzo ładnie podkreśla kształty i tak dalej, plus jest to taki basic, który założycie do wszystkiego, więc uważam, że biorąc jeszcze pod uwagę to, w jak dobrej był cenie, jestem totalnie na tak. Przechodząc do spodni, spodnie były dosyć drogie, jak na te rzeczy outletowe, takie osiem na dziesięć, naprawdę leżą bardzo dobrze.
Bardzo ładnie podkreślają z tyłu pupę. Jedyne co, to trochę odstają mi w talii, ale jest to jeans, który ma bardzo klasyczny kolor, który założycie do wielu rzeczy, na przykład do rzeczy na obcasie, tak samo do takich butów i tak dalej. Zbliżamy się niestety do końca i właściwie do podsumowania. Koniecznie dajcie mi znać, co Wy sądzicie w ogóle o rzeczach, które dzisiaj zamówiłam, jak Wam się podobał cały haul, bo powiem Wam, że ja jestem naprawdę na maksa pozytywnie zaskoczona, że udało mi się teraz na tych aukcjach złapać tak fajne rzeczy, z których z większości jestem zadowolona. Oczywiście było kilka niewypałów, jak na przykład te białe spodnie, ale mówię, czasami jest tak, że niektóre rzeczy bardzo fajnie wyglądają na modelkach, a potem jak przyjdą, niestety nie wyglądają już tak dobrze jak na zdjęciach. Natomiast ogólnie podsumowując, jestem na maksa zadowolona z tych rzeczy, które udało mi się właśnie złapać na tych aukcjach na Allegro. Oczywiście wszystkie linki do sklepów zostawiam Wam w opisie filmu, także wpadajcie, sprawdzajcie i czekam na Wasze komentarze, jaką markę testujemy w następnym odcinku Fashion Talk. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!
Real killer, drug dealer. I gotta sell a nickel bag, bitch. Real killer, drug.